Ej, ja tutaj kolegę chcę nauczyć grać, więc proszę mi tutaj nie przeszkadzać.
No to będziesz miał idealną okazję, jak będziesz go spektaktował.
Nie, bo ja będę mu tu tłumaczył ładnie, pięknie. Najpierw muszę go znaleźć.
O Jezu, czemu ta
Szkoła.
Szkoła.
ulica?
O, jestem koło Pawełka.
Coś pięknego.
Paweł, to jestem ja.
O, a nie, dobra, jesteśmy wszyscy.
Na shift biegasz jak coś, nie?
O. No, tu jak widzisz, są te złe, bardzo niedobre haki. Tu.
Nie chcesz na nich zawisnąć.
No tak.
No, nie chcesz na nich zawisnąć. Tu masz generator i tu kręcimy sobie generatory i tak dalej, nie?
No i próbuj kręcić.
Mhm.
I e, ogólnie rzecz biorąc, po lewej stronie masz y, ten, mm, tak, awatary wszystkich postaci.
Lewy przycisk myszy.
E, na samym dole tam, gdzie jest, no, tam gdzie jest piątka.
Tak. O. <laughs>
Łapię, nie łapię.
<laughs> No, tam gdzie jest piątka, to to jest właśnie to, ile generatorów musimy skręcić.
Daleko jestem.
Właśnie dlatego chciałem, żebyś tamten perk wziął, żeby ci tak nie wybuchało. Eee, no. I niżej to masz ten item, który masz aktualnie w ręce, ale sabotażysta, nie?
<laughs>
Impostor w teamie!
A nie.
<laughs>
<laughs>
Ja tylko tyle Spierdalam.
Aha, Myers, gwałciciel.
<laughs>
Kurwa. Idź mi stąd.
Ja już nie chcę.
O, chodź.
Dobra, e, to o. Tu, tu są takie, to, to są palety. Nie? Tu widzisz?
No, no.
Tu są palety. No i na przykład właśnie chodzi o to, jak biegnie zabójca, o właśnie y, chyba tu, no i o kolega, o zademonstrował ci jak ładnie zrzucić paletę, o jeszcze go oślepił latarką.
Nie.
Bardzo pięknie, bardzo pięknie. Tak to ma wyglądać, spierdalaj! No.
Zaciukał mnie Łajza.
Ej, czemu, no co ty, czemu?
No nie Pał, nie Pawełka.
Cóż to w gół? O ja pierdolę, spierdalam.
Aha, on już na trzeci poziom się nastakował.
<laughs> Już leci za mną.
To nieźle.
Zboczeniec jeden.
Idę do ciebie, Paweł.
Padaj tu.
Trochę zostawiłem.
Zostawcie Pawełka. Pawełku.
<laughs>
<laughs>
Chodź Pawełku, nie ma czasu. Musimy wstawać.
Co za kurwa gnój.
Oho.
No kurwa daj człowiekowi wytłumaczyć grę.
Wstał.
<laughs>
Chodź, pomacamy grzecha wspólnie.
Widzisz taki spoceniec, to jest bardzo niedobry Myers.
Dobra.
Jo.
Teraz się leczymy, Paweł.
Idzie, idzie, idzie.
Aha, i
Z, z...
No.
on się teraz ten.
Tak, i on mnie teraz powiesi.
O, idzie.
No. Ja sobie tak dyndam, co nie?
Za...
Sorki, że teraz ale gram. No dobra, spoko. Eee, no, ja sobie teraz dyndam. I tak, ja mam teraz, jak widzisz przy moim niku, zamiast mo- mojego awatara jest hak, nie? To znaczy, że wiszę na haku.
Tak.
I taka jest jedna kreska, czyli to jest pierwszy stage, nie?
No, no, no.
Mojego, czyli ogólnie możesz zawisnąć dwa razy, za trzecim razem giniesz, nie? No i mi życie spada, nie? I musicie po prostu, ktoś musi przyjść i mnie ściągnąć.
E, nie, daj Pawłowi, daj Pawłowi.
No.
Niech sobie obczai w sumie.
O, i w taki sposób, nie? I ja teraz na przykład jestem ranny, nie? No, tu już mnie macando. We dwójkę można.
Już, już się macaliśmy z Pawełkiem tam, to wiesz, i z Grzechem, to już widział.
Pierdalaj, aligator! <laughs> Eee, teraz, o, dobra, a weź mnie jebnij, jebnij mnie, jebnij mnie.
Ile was tu jest?
I powiedz mnie na haku. I teraz tak. Ja znowu oczywiście leżę. No powiedz mnie, kurwa, na haku, ty!
Chodź go na haku.
Powieś go.
<laughs> Ale został go.
Boże, co za sposób.
No po co, on po co?
A, a można tego, tego zabójcę przeładować?
No dobra, masz.
Na strzelbę?
Nie, to znaczy można w pełni. I patrz, teraz mam drugi stage. Mam od połowy H P mniej więcej się zaczyna drugi stage. I takie o, takie gówna mnie atakują. Ja muszę, wiesz, sobie tam wciskać y, ten, skill checki, żeby jak najdłużej przytrzymać, nie?
A, a.
I za trzecim razem nie, za trzecim razem nie próbuj, kurwa.
<laughs>
<laughs> To
Zabił go.
nie, no zabić mnie jeszcze nie zabił, nie? Ale jak za trzecim razem zawisnę, to już jest dla mnie game over, nie?
O. Ja stąd idę, ja nie chcę.
Ej, kurwa, co wy robicie?
Ja się go boję. Ja, ja stąd idę. <chuckles>
Po co pa, i on, o, o, widzisz, pa, jaki kurwa gnój, nie? Nie da stać.
Potrzebuję krzat jednej rzeczy. O.
No, mniej więcej tak w skrócie to tak wygląda, nie?
Dobra.
I jedynie właśnie co cię tak ratuje, jak uciekasz, no to albo okna, przeskakiwanie przez okna, albo właśnie palety, nie? Na przykład jeszcze...
I cała geneza jest w tym, żeby te
Czekaj, mogę?
Idzie.
żeby te generatory, tak,
<chuckles> Idzie za
No, tak.
uruchamiać i prze, przeżyć po prostu, że jak najdłużej.
mną.
No jak skręcisz, jak
Dokładnie.
Sobie potestowałem granat.
skręci... Kurde, gdzie on jest? Jak skręcisz y, wszystkie pięć generatorów...
Jeszcze trzeba rzu-
Można? Chwilę? Jak skręcisz wszystkie pięć generatorów, wtedy uruchomią się bramy, które musisz otworzyć. Zosta- są dwie na mapie zazwyczaj, one się respią w różnych miejscach. E, ale są tylko dwie, nie? Mm, musisz otworzyć właśnie ten, e, jedną, no znaczy, no wiesz, no zależy, nie? Ktoś musi po prostu otworzyć i wtedy uciekacie bramą, albo na przykład, przypuśćmy, e, jak czekaj, jeden, czekaj, Alligator, jeden gen było, jak się skręciło? To wtedy klapa ten się respiła, czy nie?
Nie, klapy... Klapa się mimo tego respiła.
Czy dwa? Aha, bo chyba kiedyś, że trzeba było chyba minimalnie jeden.
Tak, trzeba było jeden chociaż gen wykręcić.
No, no, no. No, albo właśnie, no, albo jest po prostu taki myk, że na, na mapie ci się respi taka klapa, nie?
To już mu pokażemy później.
Taki włas, kurde, w ziemi i, i ten, i przez ten włas możesz uciec, nie? To tam nic nie musisz otwierać, on jest otwarty, chyba że ci zabójca zamknie, nie?
Ej, leć tu.
Mhm.
No leci tu, no spoceniec. O, i, i psuje gena. Jak ty tak możesz?
No.
Ty jesteś niedobry.
Nawet nie dotknąłem.
Ty jesteś kurwa niedobry! Jak ty mogłeś? Żyjki! O, patrz, kurwa, dostałem za swoje.
<laughs> Będzie mnie tu macał palcem.
Ej.
E.
O, o właśnie. E, jakieś okno. O, wiem, wiem już.
Pokażę ci jeszcze coś. Tylko niech ktoś mnie kurwa podniesie.
Dwóch trupach.
Zamordował mi Grzesia.
<laughs>
<laughs>
Zamordować to jeszcze daleko. O. <laughs>
Weź, nie!
Czekaj, dobra, weźmiemy jego.
Wziąłeś moich kolegów, nie zostaw. O. <laughs>
Pardon, ale tu jakaś mucha mi lata. Dobra. E, chodź, chodź. E, pokażę ci. Czekaj, e, tu by było dobre miejsce?
No.
Czekaj.
<chuckles>
No to by było dobre miejsce.
Tu jest.
Tu jest dobre, tu jest dobre, panowie, tu jest dobre, tu jest idealne miejsce.
Tu, tu masz okno. No, tu masz okno. I teraz to, co, e, czekaj, to co zrobiłeś, to zrobiłeś e, slow vaulta, nie? W sensie chodzi o to, że, o, to jest slow vault, nie?
No ej.
I to się tak robi, o, ten fast vaulta zrobił. E, to się robi, jak na przykład jesteś gdzieś daleko i wiesz, zabójca cię nie widzi, nie? To wtedy właśnie przez okna sobie przychodzisz tak delikatnie, nie?
Mhm.
Bo wtedy żadnego powiadomienia mu nie dajesz ani nic, nie?
No.
Aha, bo jak się będę
E,
Piękne.
głośniej, tym on dostaje info, tak?
im szybciej, to wtedy dostaje, ten, zostaje powiadomienie, nie? I na przykład, czekaj, bo tutaj nie jestem w stanie zrobić tego medium.
Jak zrobisz to.
E, a chociaż nie, czekaj. Może? Czekaj, uda mi się medium? O, to zrobiłeś teraz fast vaulta, nie? Czekaj, medium? O, to był medium. Nie?
No nie,
I te
Zostaw mnie.
czekaj doktorek, wróć się.
medium to też y,
Nie. <chuckles>
Wróć się.
wysyła ten powiadomienie zabójcy, co nie?
Czekaj.
I tak samo fast vault, nie? To też wysyła, on widzi to, nie? Taka aura musi...
Falen, i jeszcze jedna, możesz zrobić jeden myk. Doktor, nie szamotaj się. Uderz mnie paletą.
Mhm. No dobra.
Chyba.
Możesz sur- killerowi strącić surwa paletą.
No.
A. Ale to wiesz, trzeba mieć też wyczucie, być tak, no wiesz, on raczej koło killera często nie będzie, nie?
E, on chce mnie, coś czuję. <laughs>
On chce mnie, nie, on, on kurwa, o patrz, widziałeś?
Mięso.
<chuckles>
Czekaj, a tym killerem ktoś gra teraz?
Ty kurwa gnido. No. <laughs>
Alligator.
<chuckles>
<laughs>
A.
Nie, to nie.
No to właśnie jest Alligator, no ten, to, to, to jest
<unintelligible>
A, dobra.
killer, no. <laughs> Ale to było dobre, to było dobre, podobało mi się. A, ty, odejdź ode mnie, ty kurwa gnoju jeden. Ty, co, nie rób tak. No co, no co, no co. No o jasne.
No podejdź.
Się ocipiałeś za mnie.
No podejdź.
No, no, no to chodź.
No podejdź.
<laughs> No podejdź na dopłata, jak ja podchodzę.
<chuckles>
O ty kurwa gnoju. <laughs> O kurwa.
<laughs> Ale dobry.
Nie! Zała zginę!
Tomek, nie.
Nie!
Idzie do nas.
Nie! Gdzie teraz? <laughs>
O. <chuckles>
O!
Wow, nieładnie.
Czekaj, pokażę mu jeszcze jeden myk. Ogólnie, rzecz, gdzie on jest? Czekaj. Bo,
Grzesia podnoszę.
Leczy mnie.
Zaraz ci pokażę.
A idzie tu.
No idzie tu. <laughs>
E.
Ten, patrz. Ogólnie, e, jakbyś, jakbyś szukał generatorów, nie? No bo wiadomo, no kurwa, dla ciebie to jest taka czarna magia teraz, że to jest chuj, nie?
Mhm.
E, popatrz do góry na ten generator. Widzisz? Są takie lampy.
No, no, no.
Jak na, na, najlepiej właśnie, ale to na otwartych y, tych mapach, bo jeżeli będzie gdzieś w jakichś pomieszczeniach, no to, to, to raczej ci nie pomoże. Ale ogólnie jak właśnie, wiesz, będziesz biegał, szukał generatora, no to patrz tak mniej więcej tak do góry, żeby właśnie czegoś takiego szukać. To wtedy ci łatwiej będzie zlokalizować generator, nie? Bo tak to będziesz, kurde, biec i, i kurwa, no nigdzie nie widzę, nigdzie nie widzę, nie? A tak jak takie, wiesz, taki, taka antena ci wystaje z lampami, no to od razu strzelisz, że generator jest, nie?
Patrz. A, dobra, dobra, to wtedy wiadomo, że to jest tam, dobra.
No. Ogólnie jak skręcimy, to te lampy się świecą, ty.
Spokojnie, bij.
Kurwa, no właśnie.
Mi- Migoczą teraz. Jak, jak jest zaczęty, to migoczą. Jak jest niezaczęty, to są zgaszone, a jeżeli jest skończony, to jest świecący są całkowicie, nie?
Mhm. Dobra.
Professional gaming dostaniesz.
O matko, ale tu jest informacji.
Normalnie, kurwa. No to jest... Ej, ale my to jeszcze żeśmy ci nie powiedzieli początku. <laughs> Nawet nie, tego jest cholerę. Jakbyś przeszedł na zabójcę, tam jeszcze ile jest, o panie. <laughs>
No, z zabójcą to będzie mu ciężko ogarnąć. Ilu mamy zabójców? dwudziestu?
No, każdy ma swoją umiejętność specjalną, więc...
Tak, każdy killer jest inne zasady.
No. Tam to już jest typowo, że wiesz, jak któryś ci się spodoba, no to tym grasz i tyle, nie? Perki przechodzą, ale tu bardziej chodzi o tę umiejętność specjalną.
O i widzisz, Paweł? Teraz się świecą te lampy, jak jest skończony, nie?
No i teraz się świeci, nie?
No tak.
No.
No. I widzisz, że
I on jest
Co?
ten jest skończony, nie ma co do niego biec, nie?
skończony.
Jak patrzysz do góry.
No, no już nawet nie, nie masz co do niego biec, bo to jest bez sensu, on jest zrobiony, nie? No i tak
Dobra, i teraz jak jest ten generator, generator to co, jaki jest następny cel?
No tam
Pięć
to
chodź.
generatorów.
szukasz dalej, no bo patrz, masz ogólnie pod tymi awatarami zostały jeszcze trzy, jest pięć.
Falen! Chodź
Mhm.
Jeszcze trzy trzeba skręcić.
za mną, za killerem.
Za killerem. To jest.
No.
Killer ma także totemy. One najczęściej te totemy się świecą.
A, no to nie zawsze, ale przeważnie.
Przykładowo tu jest schowany totem.
No.
Możesz go zniszczyć.
To niszcz, to niszcz, kurwa, i, i chuj. Bo to są, on, takie totemy nam dają negatywne statusy. Czyli na przykład ta akurat to jest ruina i w sensie chodzi o to, że jeżeli na przykład puścisz generator, przestaniesz go robić, nie?
Mhm.
Naprawiać.
To ten, to on się, to on się zaczyna regresować. Tak jakby, bo tak, inaczej. Jeszcze, tu jest generator, chodź tu, chodź tu, Alligator. I patrz, ja na przykład zaczynam robić gena, nie? On się robi. I jak ja na przykład sobie pobiegnę, nie? Bo mnie zabójca goni i on teraz może na przykład go skopać, nie?
I, o, i teraz tym, o widzisz, i tak jak widzisz, o, takie iskierki idą, to ten, to, to znaczy, że on się regresuje, czyli ten postęp, który jak masz ten pasek naprawy, nie, on spada, nie? Czekaj, trochę więcej go naprawię. Eee, I wtedy właśnie ten, on się, no to jest na naszą niekorzyść, nie? Dlatego na przykład jak, jeżeli jest ta ruina, to on nie musi podchodzić, żeby kopać go, nie? On nie musi, kurde, podchodzić, nie? Bo to się automatycznie robi.
Nie mam stylu.
Dlatego, dlatego to trzeba, kurde, te, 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 te. O, i widzisz, i takie, o, iskierki lecą, nie? To znaczy, że on się psuje. No, i dlatego jak widzisz takie gówno zajebane, to to kurwa niszcz od razu. Nieważne, co to jest, nie? Bo to na przykład może być też taki, że yy, tak jak widzisz, yy, on musi, yy, żeby nas powalić, nie? To znaczy akurat Myers to ma takie coś, że kurde może cię i tak na hita powalić, ale z reguły zazwyczaj jest tak, że musi cię raz uderzyć, a potem za drugim razem jest powalenie, co nie?
Mhm.
I są też takie właśnie kurwa zajebane, pierdolone totemy, że jak my skręcimy wszystkie te pięć genów i załączą się te bramy, to wtedy on nas ma wszystkich na hita. Nieważne, czy, ma, czy jesteś w pełni zdrowy, czy ranny, jesteś na hita. I to wtedy potrafi tak grę obrócić, że to jest, dlatego mówię, jak to zazwyczaj, znaczy są takie, które jak zniszczysz, no to będzie jeszcze gorzej, nie?
Chociaż
Eee, ale przeważnie to ludzie grają właśnie albo z tą ruiną, że się psują generatory, albo właśnie z tym, że kurwa dostajesz hita i leżysz pod koniec meczu.
tą szafę podejrzewam.
Więc przeważnie jak widzisz takie
Panie zabójco, chodź.
Czyli dobra, czekaj, jak tych pięć generatorów otworzymy i później się jakieś bramy otwierają, tak?
gówno, to niszczysz. Tak, to za, będziesz przez chwilę będziesz widział y, aury, ci się pokażą na mapie. Jak, jak ostatni generator skręcimy, to wtedy rozglądasz się po prostu, bo będziesz widział przez chwilę te aury, żebyś wiedział, gdzie biec, nie? Zostaw go, świnia. <laughs> No, więc, więc y, tak to mniej więcej wygląda. Czekaj, co jeszcze mogę... O, no właśnie, no co za kurde people. Ewentualnie, a właśnie, bo teraz nad głową masz kruki. Kruki to dają, dają zna, znać temu zabójcy, jak na przykład właśnie stoisz w miejscu, nic nie robisz za długo, albo jak na przykład schowasz się do tej szafki tutaj.
A się podniosę.
Na przykład są takie szafki na mapie, możesz się schować w nich. I wtedy zabójca cię nie, wi- nie widzi, ale jak widział cię, że się tam schowałeś, to jesteś na hita wtedy, nie? O kurwa, nic nie widzę.
Ty, ale, ale wiecie, że ja nie, nie zostałem oślepiony?
Aha. <laughs>
W ogóle!
I na przykład też yy, ten.
O, teraz zostałem.
Teraz tak.
I na przykład, yy, jak to się nazywa?
Chrzanić gra. Czekaj. Dobra.
Yy,
Daj mi chwilkę.
Jak też za długo w szafce będziesz siedział, to też e, kruki siadają na szafkę.
Dobra, już.
A i to jest taki znak dla niego, że po prostu tam jestem, tak?
Tak, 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 że siedzisz i, i po prostu jesteś nubem, siedzisz w szafce i się cykasz.
Kampię. Dobra, czyli taka fazmofobia.
<laughs> No. To znaczy powiem ci tak, nie? Na początku no to może i wiesz, będziesz srał troszeczkę, nie? No później to, to, to już jest takie lightowe, nie? Chyba że no trafisz na kurwa tą wiedźmę zasraną, nie? Ona ma jumpscary zajebane, nie? Ja nieraz kurwa drę mordę. Ma takie... Jej umiejętność specjalna jest taka, że rysuje na ziemi takie trójkąty, to są takie pułapki. Kurwa, nic nie widzę.
Ale ja dalej nie zostałem oślepiony.
<laughs> I to wdepniesz, to ona ci wypierdala przed ryj.
To...
Taki jumpscare, nie? I ona, najgorsze jest to, że ona się do tego może teleportować, nie? Więc no tak, trochę tak słabo.
O, za, za dużo informacji jak na jeden dzień, ale dobra, będziemy próbować.
Nie,
No, zaraz.
Na razie masz surwa, a pomyśl sobie o killerach.
nie no.
Jak będziemy ci tłumaczyć dwudziestu.
Na razie, na razie, na razie stój.
Nie, no, na spokojnie. No ja wiem, no, no bo to jest, tu jest tego dużo, naprawdę. Jeszcze teraz ogarnij wszystkie perki, każdy co robi, tak? Żeby sobie, o, paletka, dostał w ryj. Eee, no i co który perk robi, tak? I żeby to, kurwa mać, przestań! Eee, ten, eee, i ten, i nauczyć się też kompletować, nie?
Y...
Na przykład jeżeli źle skompletujesz, to niektóre siebie gryzą nawzajem, nie? Na przykład jeden wyłącza drugi, o, na przykład, tak jak ja byłem, kurwa, geniuszem kiedyś.
Tak, ja chyba.
Nie, ja się nie biorę za to naprawianie, bo ja jestem mechanik, kurwa, malarz tapeciarz.
<laughs>
<laughs>
Wiesz.
Zostaw kolegę.
No tak.
Dobra.
Znaczy wiesz, teraz jesteśmy na customie i to jest Alligator, więc tak sobie możemy, nie? Ty zostaw go i tak dalej, ale jak normalny będziesz nią grać, to tak nie próbuj, nie?
Nie, zostaw. <chuckles> Nie.
Ja wiadomo.
<laughs> Że go zostaw, bo ci zaraz w ryj szczeli i tyle będzie, nie?
Palca w oko.
<chuckles> Nie.
No.
Zostaw.
Ej, ale czekaj, stój, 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 Alligator, poczekaj, ale nie odwracaj się na chwilę, dobra? Nie odwracaj się, proszę się nie odwracaj. Kurde, nie z tej strony. <laughs> No, no nie weź, no nie odwracaj się, no na chwilę, na chwilę.
<chuckles>
No weź, na chwilę. No stój, stój, nie, stój, stój, no stój, czekaj, czekaj.
Nie!
Stój, nie ruszaj się, kurwa, czekaj, tu, tu, mierzymy temperaturkę. <laughs> Mierzymy temperaturkę, paluszek w dupkę.
<chuckles>
<laughs> Oła, kurwa.
<chuckles> Nie!
No pa.
Zostaw mnie.
Zostaw Balbinkę!
<chuckles>
Zostaw Balbinkę.
<laughs>
O kurwa.
Nie!
<laughs> Oj.
Kolegami jesteśmy, halo. <clears throat> Chciałem ci flashbanga podarować.
E,
I teraz tak, jeszcze ci pokażę.
A jak mu świecisz tą latarką po oczach, to na ile go oślepiasz?
No, sekundę, dwie?
No na tam dwie, trzy.
Dwie chyba, chyba dwie sekundy.
Aha. I on przez chwilę nie wie, gdzie ty jesteś na mapie, czy...
Który masz stakak?
Mm, On nic, on wtedy nic nie
Drugi.
Drugi.
Ja apteczkę jakąś mam, wiesz?
widzi.
Nie wiem, w ogóle ty taki rozpierdol w tej grze, nie wiem, no, kurwa, jakiś zabójca, mam jakiś generator.
<laughs> Ale na przykład jeszcze pokażę ci, o, no kurwa, może i faktycznie za dużo informacji, nie?
Ja, wiesz co, ja bym musiał sobie, ja bym musiał sobie całkowicie wyciszyć dźwięki, bo ja cię tak pięćdziesiąt procent słyszę, no teraz.
Bo no, bo ogólnie później to będziesz musiał dźwięki, bo przecież kurde, tak jak ten, będziesz musiał go słyszeć.
Tak, tak, tak.
I teraz tak, na przykład e, pojęcie lupowania, tak, że lupuje się kurde z zabójcą, nie?
Cześć.
Przypuśćmy, jak on mnie gania, to chodzi, lupowanie, no to jest zapętlanie zabójcy. Musisz to robić w taki sposób, żeby on cię nie sięgnął.
Oj nie, oj, aligatorek nie.
I na przykład, tak jak mamy tutaj, nie?
<laughs>
Tu oczywiście kurwa paletę rozjebali, to była paleta, ale oczywiście ją rozjebali. Tu akurat w tym budynku, nie? Ta paleta tutaj to jest ogólnie najważniejsza w grze, z, z tego względu, bo to jest najmie-, najbezpieczniejsze miejsce do lupowania. To jest najbezpieczniejsza lupa, nie? I w sensie tak masz, tutaj masz okno i sobie o, cyk, zrobię fast volta i ej, y, Alligator, teraz potrzebuję twojej pomocy. Na razie mnie nie bij, tylko po prostu, żeby wiesz, poganiać się, nie? Żeby mniej więcej wiedział, o co chodzi, nie? Że w sensie, przypuśćmy, ja uciekam, nie?
No, no, no.
Sobie uciekam, on za mną goni, halo, gonisz za mną? Dobra. I wiesz, no teraz to on by mnie jebnął, nie?
Konie.
Ale wiesz, robisz takie coś, nie? Tak? I przez okno, nie? I on wtedy, wiesz, teoretycznie nie może mnie uderzyć, tylko, o kurwa, ma, o, jakiegoś perka wziął, gdzie blokuje okna, no co za śmiech,
No właśnie.
<laughs>
<laughs> No. I ogólnie to jak już przeskoczysz przez okno, nigdy kurwa nie stój przy oknie, bo on cię jeszcze sięgnie, nie?
Aha, dobra. Ty, bo on tak się zamachuje, tak?
Musisz kurwa kawałek dalej stać, nie? No tak się zamachujesz, jak stoisz przy oknie, no to jeszcze dostaniesz hita. Musisz kawałek dalej stać, nie? I na przykład tak jak mówię, nie?
No.
Cyk i on, on może też przejść przez okno, tylko jemu to wolniej idzie, nie? I ja wtedy mam...
A i nie wolno stać blisko okna.
No, no mówiłem mu, żeby nie stał tak jak teraz, nie?
Pokaż, jak ci to idzie, Andrzej.
Bo, o właśnie, o widziałeś? Aż kurwa salto zrobiłem, nie? <laughs>
<laughs>
No. On może przejść, tylko jemu to wolniej, znaczy nie, bo on ma chyba, masz trójkę?
Chodź tu.
Nie, nie masz trójki.
Nie, dwójka.
Jakbyś miał dwójkę, to ten, no to byś szybciej chyba ten przechodził, nie wiem jak to działa.
Mhm.
O jest.
Bo od dzisiaj mam Myersa, więc tak nie wiem jeszcze do końca. I mniej więcej tak to wygląda, nie? Musisz to robić w taki sposób, żeby on nie mógł cię kurwa dogonić, żeby cię szczelić, nie?
Ej. No zostaw mnie. Ej, nie mogę. Aha, bo item miałem ze sobą.
Jak, na, jak najdłużej, nie?
<chuckles>
Na przykład, bo teraz mówię, tej palety nie ma, to jest tak, czekaj, gdzie by tu jakąś taką łatwą w miarę lupę. Eee, tu nie ma, a kurwa tego perka nie mam, nie widzę tych.
Czyli czekaj, w momencie, kiedy on mnie goni, to ja muszę zrobić wszystko, żeby go zgubić, tak?
No, wiesz,
Musisz uciec.
To jest okno.
No na, na początku na pewno, kurde, dla ciebie, żeby go zgubić, nie? Bo wiesz, no żeby się lupować, no to raczej za długo się z nim nie polupujesz, będzie chwila i będziesz leżał, nie? I tak na przykład, o, tutaj wiesz, wybiegasz sobie do domu.
A z, z piętra też jest dobrze skakać, czy nie? To na przykład. Tu czy tak.
Z okna? No, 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 skacz, normalnie.
Czy to się w końcu złapało, bo ci pod
No.
Tak.
nogami tego flesza zostawiłem.
I na przykład, mm, czekaj, tu, to, to tutaj nic nie możesz zrobić, tutaj zabójca, o, rozwal, o. On może właśnie tak ten i wtedy już jest takie, że możemy przejść, nie? Ale ogólnie jak tak, masz taką jakby pal, bo to tak wygląda jak paleta w drzwiach, nie?
No, łatwiej.
Ale chuj tam, nie?
No, no, no.
No, no to nie możesz przez to przejść, dopóki on tego nie rozwali, nie? I on w taki sposób sobie na przykład może skróty robić, nie? Eee, I tak jak mówię, nie? Na przykład, czekaj, e, tu u góry, dobra, na przykład tu, o, sobie mogę biec, tu, cyk, tu masz jeszcze okno i nała i spierdalam, nie? I na przykład, o, on tu, ja tu, nie?
O Jezu, to, to parkour, człowieku.
No, no, to jest parkour. <laughs> No.
<laughs> A czekaj, jak na przykład będę mega cicho i się skitram do szafy, to on mnie wtedy ten?
To znaczy tak, jeżeli on cię goni, cię widzi, no to takich rzeczy nie rób, bo po prostu on to zobaczy, no proste, nie?
Jak słyszy, że gdzieś w okolicy jest.
Ale, ale jeż-, jeżeli,
Tylko on ma metr dziewięćdziesiąt osiem na bank.
<laughs>
no, ale jeżeli na przykład on cię nie widzi, jest gdzieś tam w pizdu daleko, nie? No to jak tak se po cichu, to sobie wchodzisz i on nie wie, nie? Że jesteś, o. Gdzie? Moja szafka! Spierdalaj, znajdź sobie inną.
Czyli generalnie na przykład jak nic nie robisz w grze, nie? Nie, nie robisz tych y, generatorów czy coś tam, to też jest tak jakby wygranym, tak?
Au. No teoretycznie tak, nie?
Jeżeli cała, jeżeli cała drużyna robi na przykład to.
Ale tak, ogólnie zarys jest taki, że muszą wszyscy robić, nie? No bo, no kurde, tu praca zespołowa, nie?
No wiadomo, gra zespołowa.
No bo inaczej, kurde, w pojedynkę, no, znaczy w pojedynkę, ogólnie na przykład, mm, wiesz, bo jakbyś na przykład kiedyś, kiedyś by ci się zamarzyło, żeby zagrać sobie sam, nie? E, nie rób tego.
Mhm.
<laughs> Proponuję, tak? Bo będziesz się strasznie denerwował, bo granie z randomami w tą grę to jest naprawdę udręka, nie?
Dobra, to zagrajmy sobie jedną normalną i tyle.
E, to ktoś by musiał... A czekaj, to jeszcze wysko-, skręcimy tego gana, żeby on widział.
Wykręćcie ostatniego i...
E, ja już kończę, więc wiecie.
Aha. To teraz rozgląda.
No nie, no weź, no weź, no nie mów.
<laughs>
<laughs>
Nie, możesz mnie powiesić, ale skończę i tego gena, proszę.
Bo, sorry.
Proszę, bierz mnie.
O, widzisz?
By się.
Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest na przykład. Aura. I tu jest druga.
No, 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 jest, jest, jest.
I tam była druga, nie? No i wiesz, w którą stronę mniej więcej biec, nie? I teraz tak, o, i tu jest brama.
Jak się wystraszy.
<laughs> A w sumie dobra, nie będę.
Teraz daj mu ten, żeby on sobie bramę otworzył, żeby widział, jak to działa.
Ale już widziałem po
To jest ta brama?
Tu, tu
prostu, jak mnie ściąga z
Ta?
masz, tu, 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 tu.
tego generatora i wiesz.
<laughs>
I to oczywiście trochę czasu też zabiera, nie?
Mhm.
No i idzie właśnie zabójca. Idzie, idzie zboczeniec. No wiedziałem, kurwa. <laughs> Ej,
Nie za mną, Andrzej. <laughs> Nie, nie Andrzej.
a, Andrzej, otwórz! Andrzej, otwórz!
Ja tu wrota otwieram.
Otwórz!
Aha.
O, i tu, tu, halo, tu, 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 gdzie ja leżę.
A.
Tu, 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 tu
O! <laughs>
A i mam tam wejść, tak?
i tam. No i uciekaj.
Biegnij ktoś.
Bo, o, patrz, no.
O!
I, czołgaj się!
Czołgaj się, czołgaj się, Paweł, czołgaj.
Czołgaj się!
Do samego końca.
Czołgaj się, czołgaj się, dajesz!
No.
Dobrze. <chuckles>
Czołgaj się!
Ej, ale im ten moduł. <chuckles>
<laughs>
No i zwiałeś.
Aha, dobra, no kumam. Mniej więcej czaję, ale jeszcze te dużo jest takich.
Tak to wygląda. No, powiem ci tak. Ogólnie to tylko, żeby tak zajarzyć to ten, no to to trzeba grać.
No.
Grać, grać, grać.
No dobra, no.
Naprawdę, bo jeżeli nie będziesz grał, no to no kurde, no niczego się praktycznie nie nauczysz, no normalnie.